Raz, raz. Moi kochani, niech będzie pochwalony Pan Bóg, do którego zwracamy się w imieniu Jego Syna, Jezusa Chrystusa. Jestem jeszcze w, K w Jerozolimie e, i dzisiaj na żywo przeczytamy bardzo interesujący rozdział e, kolejny e, z 12 z Księgi Kapłańskiej e, i zobaczymy to w kontekście Bożego Narodzenia i tego, co mówiła Maria i dlatego, dlaczego ten dogmat o Marii jako bezgrzesznej osoby, która nie potrzebowała Zbawiciela w kontekście tego, co zaraz przeczytamy biblijnie, jest kompletnie niezgodne. Dogmat o wniebowzięciu i, i o tym wszystkim, co nauczano mnie, jak byłem młodym człowiekiem, zamiast dać mi i pokazać mi to w Biblii, to wpajano to w jakiś dziwny sposób. No to co, zanurzamy się w teksty. Niech nas Bóg prowadzi i niech nam pomoże to wszystkim e, zrozumiecie. Przede wszystkim, niech mi też pozwoli e, to Wam w taki sposób powiedzieć, żeby to do Was dotarło, tak jak do mnie to dotarło. E, zaczynamy. Korzystam z przekładu Uwspółcześnionej Biblii Gdańskiej z Fundacji Wroto Nadziei. Pozdrawiam Joe'a Westa i Debbie z Olsztyna. I Pan przemówił do Mojżesza. Powiedz synom Izraela, jeśli kobieta pocznie i urodzi chłopca, będzie nieczysta przez 7 dni, jak w dniach jej odłączenia z powodu swej miesięcznej słabości. Będzie nieczysta. A ósmego dnia zostanie obrzezany jego napletek. Potem ona pozostanie przez 33 dni we krwi swego oczyszczania. Nie dotknie żadnej świętej rzeczy, ani nie wejdzie do świątyni. Aż wypełnią się dni jej oczyszczenia. A jeśli urodzi dziewczynkę, będzie nieczysta przez dwa tygodnie, jak podczas jej odłączenia. Potem pozostanie przez 66 dni we krwi swego oczyszczenia. A gdy wypełnią się dni jej oczyszczenia, po synu lub córce przyniesie do kapłana przed wejściem do namiotu zgromadzenia rocznego baranka na całopelenie. I młodego gołębia lub synogarlice na ofiarę za grzech. Ten złoży to w ofierze przed Panem i dokona za nią przebłagania, i tak będzie oczyszczona od upływu swojej krwi. Takie jest prawo dla tej, która urodziła chłopca lub dziewczynkę. A jeśli nie może przynieść baranka, to przyniesie dwie synogarlice lub dwa młode gołębie, jednego na całopalenie, drugiego na ofiarę za grzech. I kapłan dokona za nią przebłagania i będzie czysta. Na co od razu zwracamy uwagę tutaj, to to, że kobieta, kiedy urodzi chłopca, jest nieczysta przez 40 dni, jeżeli dziewczynkę, to w sumie 80 dni. Ale wyobraźcie sobie to teraz, kiedy rodzi się dziecko, przychodzą ludzie do mamy, gratulują jej i wszyscy się radują. Bibijnie byłoby to, sorry, ale jesteś nieczysta przez 40 bądź 80 dni. Dlaczego właściwie tak się dzieje, że kobieta, która rodzi dziecko, jest nieczysta? A to dlatego, że przynosi na świat kolejnego grzesznika. Ja i ty jesteśmy grzesznikami. Nie ma sprawiedliwego ani jednego. I jestem grzesznikiem, ponieważ mam naturę grzeszną. Czy to, że jest zwierzę psem, determinuje to, że szczeka? Czy szczeka dlatego, że jest psem? Łuf, łuf! Łuf! Potrafię szczekać, jednak nie jestem psem. I ta analogia pokazuje, że psem nie jestem, ale jestem grzesznikiem. Dlatego, że zostałem zrodzony na świat i mam naturę, która powoduje, że. Grzeszę. Z mojego grzechu obmywa mnie krew mojego Zbawiciela, Pana Jezusa. Tego, który za mnie, na krzyżu, jako bezgrzeszny oddał się, żeby zgładzić grzech świata. Barankę, baranek. Nie czyni tego żaden ksiądz w kościele po spowiedzi, dając mi jakiś odpust, albo dając mi odpuszczenie grzechu po tym, jak odmówię pokutę, tylko czyni to Pan Jezus, bez żadnych pośredników. Jak sobie zobaczymy tą ciekawą sytuację, w której tutaj jesteśmy, czyli jak naród Izraela, tak gdzie Pan Jezus przyszedł na świat z Maryją, z Maryi, możemy sobie przypomnieć to, co Łukasz powiedział w Ewangelii Łukasza. Są, na pewno znacie to, są bardzo ciekawe wersety. Ale w Łukaszu mamy sytuację, w którym przynoszą Pana Jezusa do świątyni, a był w Jerozolimie człowiek imieniem Symeon. Ten człowiek był sprawiedliwy i bogobojny, oczekujący pociechy Izraela, a Duch Święty był nad Nim i objawił mu Bóg przez Ducha Świętego, że nie ujrzy śmierci, dopóki nie zobaczy Chrystusa Pańskiego. Przyszedł On, przyprowadzony przez Ducha Świętego do świątyni, gdy rodzice przynosili dziecko Jezusa, aby postąpić z Nim według zwyczaju prawa, wtedy On, wziąwszy Go na ręce, chwalił Boga i mówił Teraz pozwalasz odejść Twemu słudze, Panie, w pokoju, według Twego słowa, gdyż moje oczy ujrzały Twoje zbawienie, które przygotowałeś wobec wszystkich ludzi. Światłość na oświecenie pogan i chwałę Twego ludu Izraela. A Józef i jego matka dziwili się temu, co o nim mówiono. I błogosławił im Symon i powiedział do Marii, jego matki: Oto ten położony jest na upadek i na powstanie wielu w Izraelu. I na znak, przeciwko któremu będą mówić, i Twoją duszą miecz przeniknie, aby myśli wielu serc zostały objawione. A była tam prorokini Anna, córka. Fanuela z pokolenia Asera, która była w bardzo podeszłym wieku, a żyła 7 lat z mężem od swego dziewictwa. A była wdową mającą około 74 lat, która nie opuszczała świątyni, służąc Bogu w postach i w modlitwach dniem i nocą. Ona też, przyszedłszy w tej właśnie chwili, podziękowała Panu i mówiła o nim wszystkim, którzy oczekiwali odkupienia w Jerozolimie. Nicie, żeby się wypełniło to, co przeczytaliśmy w Księdze Kapłańskiej Maria i Józef musieli przyjść do świątyni. A dlaczego Maria była, potrzebowała też zbawcy? Czytamy chwilę wcześniej w Ewangelii Łukasza, kiedy to Maria spotkała się ze swoją kuzynką Elżbietą. I tutaj jest, przeczytam Wam to. A gdy Elżbieta usłyszała pozdrowienie Marii, która weszła do domu, do Zachariasza i pozdrowiła Elżbietę, Poruszyło się dziecko w jej łonie i Elżbieta została napełniona duchem świętym. Jan chrzciciel, który w niej był, to jest kuzyn pana Jezusa, i zawołała donośnym głosem: Błogosławiona jesteś między kobietami, i błogosławiony jest owoc twego łona. A skądże mi to, że matka mego pana przyszła do mnie? Gdy bowiem głos twego pozdrowienia zabrzmiał w moich uszach, poruszyło się z radości dziecko w moim łonie. A błogosławiona, która uwierzyła, Spełni się bowiem to, co zostało jej powiedziane przez pana. Wtedy Maria powiedziała, Wielbi moja dusza pana. I rozradował się mój duch w Bogu, moim zbawicielu. Czy ta Maria, której obrazy obnosicie, potrzebuje zbawiciela, czy nie? Z tym pytaniem, kochani, was zostawiam. Dziękuję za uczestnictwo w tym małym studium Księgi Kapłańskiej rozdział 12. Czytajcie pismo, myślcie i sprawdzajcie cross-referencje i niech Wam to wszystko w Duchu Świętym objaśnia prawdziwą drogę Pana. Niech Was Pan Bóg błogosławi i do jutra.